Nam, szczególnie przy realizacji budżetu, który wiemy, że nie jest łatwy.
W Sanoku podsumowano najważniejsze inwestycje realizowane w mieście w ciągu ostatnich lat. W spotkaniu wziął udział wiceminister infrastruktury Rafał Weber.
Pytań do
Jak mówił, sztandarową i najważniejszą inwestycją prowadzoną w ciągu ostatnich dekad w Sanoku jest budowa obwodnicy.
Ta budowa ma zostać zakończona na przełomie roku dwa tysiące dziewiętnastego dwa tysiące dwudziestego. Prace, które dotąd zostały zrealizowane, wskazują na to, że pod koniec tego roku zostanie puszczony ruch właśnie obwodnicą Sanoka. Usprawni to przejazd, poprawi to tranzyt przez miasto. To przede wszystkim będzie duże odciążenie dla mieszkańców.
Budowa sanockiej obwodnicy to koszt ponad dwustu milionów złotych. Wiceminister przypomniał także, że w tym roku do Sanoka trafiło ponad osiem milionów złotych z Funduszu Dróg Samorządowych na budowę łączników z obwodnicą.
To pokazuje prawdziwą troskę rządu Prawa i Sprawiedliwości o zadania, które są prowadzone przez samorządy. To pokazuje też naszą wiarygodność.
Dla nas jako Prawa i Sprawiedliwości, ale też osobiście dla mnie jest miastem strategicznym, kluczowym z punktu widzenia właśnie rozwoju transportu drogowego w, na Podkarpaciu. S dziewiętnaście również to jest droga, która będzie służyć i Sanokowi, i będzie też drogą życia dla Krosna i dla całej części południowej województwa podkarpackiego.
Ze wsparcia w pozyskaniu funduszy zewnętrznych na realizację inwestycji podziękował obecnym na konferencji politykom burmistrz Tomasz Matuszewski.
Dla nas bardzo ważny, ponieważ Sanok jest ważnym punktem na mapie Podkarpacia, nie tylko na mapie Podkarpacia, jest taką główną bramą w Bieszczady, ale myślę, że w Polsce też.